Mamy czwartek, nasza baza jest pusta. Jedziemy więc do specjalistów zgłębiać naszą wiedzę na temat odchowu cieląt. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy przed siedzibą polskiej firmy Neorol, która jest producentem pasz. Produkuje paszę do drobiu, bydła, trzody oraz królików. Jest to polska firma.
Cześć.
Cześć. Cześć. Przed nami Rafał Neweta, który jest technologiem żywienia i specjalistą w firmie Neorol, gdzie układa i bilansuje składy pasz. To on poprowadzi dzisiejsze szkolenie.
Pachnie, co?
I pachnie fajnie, że sam bym ją skrupał. Trochę mleczka, miodu, truskawek.
Ale spróbuj, my zawsze próbujemy paszy przed podaniem jej zwierzętom.
Co ty?
No pewnie.
No to let's check this out.
Co?
Ej, rzeczywiście wiesz.
Nie jest źle. Nie jest źle, no serio, na biedę to można się tym najeść.
No.
Łatwo strawna skrobia. Łatwo dostępna dla zwierząt, tak ważna dla rozwoju żwacza.
Aha.
I dlatego to jest tak ważne w tej CJ'ce, tak?
A tutaj powiedz mi, tutaj jest melasa też?
Tak.
Że ta słodycz gdzieś tam może też się brać tego. Czyli też jest, słuchajcie, melasa.
Tutaj mamy natryśnięte około 4% melasy.
Ej, mleko próbowałem, bo mleko za dzieciaka też pamiętam, jak u nas siora to była w ogóle goniona, bo to pamiętam zawsze u babci w takim tym, no wyżerały po prostu to. Ale paszy takie jeszcze to dziewiczy rejs, to próbowałem pierwszy raz próbowałem. <laughs> Jakie to są, od jakiej wagi gdzieś tam?
To są od 150 kg w górę. No to już jest, wiesz.
Byk. To już nie będziemy próbować? <laughs> Ale sprawdźmy jak...
Daj powącham.
No.
Kozacko, ty, jak jakieś kurde odżyweczka.
No ta już z odżyweczką, dokładnie, ta już z odżyweczką pachnie.
Dziękuję Ci, drogi widzu, że nas oglądasz. Jeśli nasz materiał Ci się podoba, to zasubskrybuj proszę nasz kanał i zostaw lajka dla Eurusia. To da nam motywację, aby tworzyć więcej takich materiałów.
Witam na dzisiejszym szkoleniu, które będzie dotyczyło najważniejszych aspektów odchowu cieląt. Zdecydowaliśmy się jako firma Neorol na podjęcie współpracy z firmą EuroCielęta, ponieważ bardzo spodobała nam się ich wizja, gdzie oprócz sprzedaży cieląt będą podnosili wiedzę hodowców na temat odchowu cieląt i późniejszego ich opasu. Jest to bardzo spójne z wizją naszej firmy i podnoszeniu wiedzy rolników. Aby odpowiednio dobrać preparat mlekozastępczy dla cieląt, powinniśmy zwracać uwagę na podstawowe składniki typu białko, tłuszcz i włókno. Najprościej jest to zrobić po parametrach włókna, gdyż cielęta najmłodsze, tygodniowe, dwutygodniowe powinny otrzymywać preparat złożony wyłącznie z komponentów mlecznych i komponentów tłuszczowych. Komponenty mleczne nie zawierają zupełnie włókna, więc na etykiecie takiego preparatu włókno będzie wynosiło 0. Dla starszych cieląt powyżej 3 tygodni, powyżej 4 tygodni, to włókno może się zaczynać, aż dojdzie do poziomu nawet 4-5% w składzie takiego preparatu. Wiele osób pyta o to, kiedy powinni zakończyć pojenie tymi według hodowców najdroższymi paszami, czyli paszami płynnymi. Często ludzie pytają, czy mamy to 42 dni, 54, 72, może jeszcze więcej. Może powinienem skarmić jeden worek mleka, może dwa worki mleka, tak? Orientujesz się może, kiedy powinno się to robić?
Ja bym celował w to, ile ten cielak pobiera tej paszy, bo często ten wiek jest i czas jest różny, ale to...
Czyli jakby to, co było na wykresie poprzednio, tak? No i dokładnie tak jest, tak? Bo o momencie odsadzenia powinna decydować ilość pobranej paszy treściwej przez cielaka, tak? Według różnych źródeł ta ilość waha się od kilograma do 1,5 kilograma. Jeżeli jest to 1,5 kilograma, to mamy 100% pewność, że ten cielak sobie poradzi, kiedy odstawimy go od preparatu mlekozastępczego. Ale to musi być ilość nie pobrana jednego dnia na hura, ale powtórzona przynajmniej przez 3 kolejne dni.
Ja bym tutaj wtrącił jeszcze jedno pytanie odnośnie tego, jakby ktoś odsadził cielaka zbyt wcześnie, kiedy on nie pobiera tyle paszy. Jakie będą tego skutki?
Taką sytuacją mamy do czynienia bardzo często, kiedy kupujemy większą partię cieląt, nie trzymamy ich indywidualnie, tylko grupowo i odsadzamy od razu całą grupę cieląt z preparatu mlekozastępczego. Jeden cielak będzie jadł wtedy 2 kg Paszy treściwej, a inny tylko powiedzmy pół kilograma. No i potem ma miejsce różnicowanie, tak? Bo kiedy taki cielak się zatrzyma, nie wystartuje równo, no to potem mamy do czynienia z sytuacją, że jednego opasa sprzedajemy, który ma 800 kg, a drugiego, który ma 600, tak? Bo on tego momentu już nie nadrobi. Zdarza się tak, że są tak zwane zajęcia wyrównawcze i pojedyncze sztuki zostawiamy trochę dłużej. Jest to jak najbardziej spójne, tak? Ale w pierwszy etap odpojów fajnie jest, kiedy widzimy, ile indywidualnie pobierają cielęta. Jeżeli mamy możliwość utrzymywania indywidualnie cieląt przez cały okres podawania pasz płynnych, no to jest rozwiązanie idealne, tak? Bo widzimy dokładnie, który ile może zrobić, ile to jest pieniędzy zaoszczędzonych. Jeżeli tego cielaka jednego możemy odsadzić 2 tygodnie wcześniej, ponieważ on już jest gotowy, tak? Niech on zostanie razem z inną partią w tym kojcu pojedynczym, ale nie dostał już zwyczajnie mleka, tak? On dostaje tylko tą paszę treściwą.
Więc tak jak obiecaliśmy, mamy parę pytań tutaj dla specjalisty od naszych widzów, followersów i klientów. Z różnych platform wybraliśmy różne pytania. I tak, pytanie pierwsze będzie z Facebooka i jest to pytanie, czy siano dla małych cieląt jest dobrym pomysłem?
Okej, no zdania jak zwykle są tutaj podzielone, tak? Siano w tradycji w Polsce od zawsze było podawane cielakom jako pierwsza pasza, tak? Cielęta zawsze to siano chętnie pobierają. Jednak ze względu na szybki, efektywny rozwój żwacza, to siano nie zawsze w takiej długiej, standardowej formie jest pożądane. U młodych cieląt to siano ma tendencję często do zalegania w żwaczu i przez to cielak nie pobiera dużej ilości pasz treściwych. Dlatego ja rekomenduję podawanie sieczki z siana, jeżeli chcemy już to siano podawać, ale też powiedzmy po drugim, trzecim tygodniu życia tego cielaka. Tak? Wcześniej myślę, że ja bym postawił na dobrej jakości CJ'kę lub musli, a dopiero później zastosował to siano.
Czyli po tych 3 tygodniach zastosowałbyś sieczkę z siana.
Jeżeli już, to tak, to sieczkę. W późniejszym okresie można już oczywiście dawać całe siano, ale na samym początku siano w mojej opinii nie jest pożądane u cielaka.
Pytanie z YouTube'a. Jak cielęta lepiej się odchowują? W grupie czy w pojedynkach?
Cielęta, bydło to są zwierzęta stadne, tak? One lubią przebywać w grupie, często uczą się jedno od drugiego i pobierania, jedzenia. Jednak ze względów organizacyjnych, ze względów ekonomicznych, Lepiej w mojej opinii do momentu podawania pasz płynnych cielęta utrzymywać w pojedynkach, tak? Mamy wtedy wiedzę na temat tego, ile dane ciele zjadło paszy treściwej, czy pobrało nam pełną dawkę pasz płynnych, czy nie ma schorzeń typu biegunka. Dokładnie wiemy, którego cielęcia to dotyczy, tak? W utrzymywaniu grupowym niekoniecznie taką wiedzę posiadamy, tak? Czasami zbyt późno możemy zauważyć tą biegunkę i cielak nam zwyczajnie zacznie się odwadniać i nasza reakcja będzie opóźniona, tak? Stanowi to też duże ułatwienie przy zabiegach weterynaryjnych typu szczepienia, tak? Jednak minusem takiego utrzymania jest dużo większy nakład pracy, bo nad każdym cielakiem musimy się indywidualnie pochylić przy karmieniu, przy usuwaniu obornika. Jest to dużo większy nakład pracy.
Zaangażowanie pracy zdecydowanie na pewno jest większe wtedy. My nasze eurocielaczki trzymamy w boksach po 6 sztuk, no i rzeczywiście widać, że żeby zauważyć na przykład jakieś zmiany czy biegunkę, no to tak jak mówisz, później widać, o, gdzieś tu któryś ma biegunkę na pewno, albo po zapachu, albo po ścianie widzimy, no i wtedy trzeba już dłużej poobserwować te cielęta, żeby wiedzieć, który w ogóle, który to cielak. No ale również, tak jak mówisz, ta druga strona tego, że one lubią sobie razem później pohasać, jak, że tak powiem, po tym mleczku pobawić się, po tego, czy jak po świeżym ścieleniu skaczą sobie, bawią się i widać, że razem to robią. To nie jest, że jeden sobie hasa, czy ten, tylko ten haczy tutaj kolegę i że tak powiem, bawi się tym. Dobrze, no to kolejne pytanie mamy z TikToka. Kiedy jest dobry moment, żeby dawać elektrolity? Jak często je dawać, jak to robić, czy w ogóle dawać?
Więc ja myślę, że elektrolity warto podawać, ale w momentach, kiedy cielęta tego naprawdę potrzebują, tak? W momentach, kiedy dopadły je schorzenia, tak jak biegunki, kiedy one razem z tą wodą, którą wydaliły z siebie w postaci biegunki, wydaliły też właśnie elektrolity, tak? Sodu, potasu czy to magnezu i musimy szybko je uzupełnić. Wtedy jak najbardziej należy te elektrolity podawać. Na rynku jest wiele elektrolitów. Są takie, które można podać do mleka i tam je uzupełnić, do preparatu mlekozastępczego, ale są też takie, które podaje się oddzielnie, tak? Czyli w trakcie dnia, powiedzmy w południe. Więc musimy czytać znowu etykiety, zaglądać, jaki elektrolit kupiliśmy i jak go zastosować. No i po każdym transporcie, po sytuacjach stresowych dla cieląt warto te elektrolity uzupełniać. W normalnym odchowie, kiedy już wystartujemy i widzimy, że te cielęta normalnie się rozwijają, w mojej opinii nie ma uzasadnienia, żeby na stałe je wprowadzać do diety, ale momenty stresowe typu transport, biegunki, choroby, jak najbardziej warto to robić.
Czyli na przykład kiedy widzimy, że ciele jest odwodnione, to stosujemy standardowe mechanizmy, jeśli chodzi o odpój. Od rana przykładowo odpój, później po paru godzinach zastosowanie elektrolitu i kolejny odpój wieczorem.
Dokładnie. Litr czy dwa elektrolitu, dokładnie. I normalny odpływ później.
Aha. U nas na bazie elektrolity stosowane są po każdym transporcie, kiedy mamy nową, świeżą dostawę Do naszego gospodarstwa, to zawsze w tym pierwszym, że tak powiem, przywitaniu dostają zawsze elektrolit. Dopiero później przechodzimy do preparatu mlekozastępczego.
Ja myślę, że to bardzo dobra praktyka, ponieważ zwierzęta, które trafiają na bazy taka jak wasza eurocielakowa baza, no to jest zbieranina z kilku gospodarstw, tak? I my musimy sprowadzić te wszystkie cielęta do wspólnego mianownika, tak? I wtedy dobrą praktyką jest podanie im właśnie takiego elektrolitu, który je nam ułoży, a później możemy wejść już z właściwym odpojem.
Wow, to był naprawdę, naprawdę wyjątkowy dzień i szkoleniowo jak dla mnie to patrzę tam, bo dowiedziałem się tyle rzeczy, myślałem, że znam temat bardzo dobrze, a jednak wiele, wiele jednak ciekawych rzeczy Rafał nam powiedział.
Zdecydowanie, bardzo duża dawka wiedzy i myślę, że będzie z tego coś ciekawszego.
Ja też tak myślę, że to przed nami najlepsze.